Policja! Złodzieje!
E, e, halo?
Całe mnóstwo orzechów, tak! A teraz ich nie ma. Długo będziesz prowadził to śledztwo?
Tyle, ile trzeba. Musisz mieć jakieś imię. Paddy. Nazywasz się Paddy.
Od teraz mam swoje własne imię.
Muszę nauczyć cię kilku rzeczy. Świetny wynik!
No i? Cisza! Spokój!
Mamy głównego podejrzanego.
Lisice?
Jesteś aż tak odważna? Jestem policjantką.